To teraz znowu o pomocy, choć trochę innej. Chcesz dawać ludziom jedzenie? Nie rób tego tutaj. Takie banery przy śmietnikach we Wrocławiu rozwieszają bezdomni. Przekonują w ten sposób, by 1% podatku przekazywać na wyżywienie dla mieszkańców schronisk i noclegowni.
Pan Bogumił Myśliwiec mieszka w schronisku dla bezdomnych mężczyzn od 6 lat. Żeby zdobyć trochę pieniędzy, w osiedlowych śmietnikach szuka puszek i miedzi. Przy okazji widzi, ile jedzenia wyrzucają do śmieci wrocławianie.
Trafia się, że do jedzenia coś znajdę. W puszce, konserwę, lekko otworzoną, zatrzętą, ale można jeszcze zjeść.
Stąd pomysł na akcję zachęcającą do przekazania 1% podatku. Takie banery pojawiły się w 15 miejscach we Wrocławiu. Kontrowersyjną formą mają przyciągnąć.
Mieszkańcy takich blokowisk jak to, w którym jesteśmy, supermarkety, wyrzucają duże ilości żywności, która jest jeszcze zdatna do spożycia.
Jak wynika z badań Pentor, co czwarty Polak deklaruje chęć przekazania organizacjom 1% od podatku. Najchętniej pomagamy tym, które opiekują się chorymi dziećmi i zwierzętami. Trudniej przekonać Polaków do wsparcia ośrodków opiekujących się bezdomnymi. Przeszkodą jest wciąż pokutujący stereotyp człowieka bezdomnego, nadużywającego alkoholu i brudnego.